Cześć kochani, witajcie w moim dzisiejszym takim bardzo specjalnym filmie. Dzisiaj są walentynki, więc od razu chciałabym Wam życzyć naprawdę cudownego dnia, wspaniałego, dużo miłości. I nawet jeśli nie obchodzicie tego święta i uważacie, że walentynki są bez sensu, to pamiętajcie, że miłość jest jednak najważniejsza i życzę Wam, żeby ten dzień był wspaniały. A nagrywam ten film, bo jest to dla mnie wyjątkowy dzień. Nie wiem, od czego zacząć, bo dużo tego, ale jakiś czas temu wspominałam o tym, jeszcze w tamtym roku, że bardzo marzymy o tym, aby powiększyć naszą rodzinę, że marzy nam się drugie dziecko. Nie było to tak proste, jakby się wydawało. Musiałam najpierw doprowadzić swoje zdrowie, wyprowadzić je na prostą, że tak powiem. Tymek wspominał o rodzeństwie z taką częstotliwością, że naprawdę już w pewnym momencie czułam presję, ale wreszcie się, kochani, udało. W październiku zeszłego roku zobaczyłam dwie kreski na teście. Nie wiem, co powiedzieć, jak powiedzieć, bo od razu się wzruszam, ale to naprawdę coś niesamowitego i muszę Wam powiedzieć, że do tej pory w sumie udawało mi się ukryć, nawet nie tyle ukryć, bo nie robiłam tego celowo, ale ciąża była na tyle niewidoczna, że postanowiłam o tym nie mówić. Ale dzisiaj jest taki dzień, że nie dość, że przypada walentynki, 20 tydzień ciąży, czyli połowa, to od 2 tygodni mniej więcej brzuszek zaczął rosnąć i to w takim tempie, że jak do tej pory był praktycznie niewidoczny, tak teraz nadrabiamy. Centralnie muszę Wam powiedzieć, że obawiam się tego, co będzie pod koniec, bo rozrastam się w bardzo ekspresowym tempie w ostatnich 2-3 tygodniach, więc no już nie, nawet gdybym chciała coś ukrywać, to raczej się tego nie da. Dlatego dzisiaj te walentynki są dla mnie szczególne i zapamiętam je do końca życia, no bo właśnie dzisiaj przypada połowa mojej drugiej ciąży, takiej wyczekanej, wymarzonej i dlatego nagrywam ten film, bo chciałam się z Wami podzielić moją już, naszą już nie taką małą niespodzianką, słodką niespodzianką. Na swoim Instagramie dzisiaj opublikowałam też pierwsze zdjęcie z brzuszkiem. Muszę Wam powiedzieć, że strasznie mi się ono podoba i postanowiłam, że w tej ciąży będę więcej tego brzucha pokazywać, bo jak chciałam sobie zobaczyć zdjęcia z pierwszej ciąży z Tymkiem, żeby porównać mniej więcej, jak ten brzuch mi rośnie, kiedy się pojawił, to się okazało, że ja praktycznie nie mam w ogóle zdjęć. W drugiej ciąży na pewno będziecie mogli zobaczyć mnie dużo stylizacji z brzuszkiem. Więcej to zdjęcie, które opublikowałam dzisiaj na Instagramie, jest zrobione w piątek, czyli powiedzmy tydzień temu. I inne zdjęcia, które też ostatnio dodaję na Instagram, były robione dokładnie tego samego dnia. I część z Was już podejrzewała, bo były pytania, czy oby Ruda nie spodziewa się drugiego dziecka. Myślałyście, że to przez kadry, że się tam nie pokazuje i tak dalej, ale to wynikało z tego, że po pierwsze od świąt byłam praktycznie non-stop do teraz chora. Po drugie, pogoda nie sprzyjała robieniu zdjęć ze całymi stylówkami na zewnątrz. Te zdjęcia, które teraz dodaję, pokazują, które robiła cudowna Marta, fotografka kochana, pozdrawiam Cię, pokazują, że Kadr i światło i ustawienie mogą naprawdę zrobić dużo, bo wrzucam Wam właśnie teraz na Insta, jak zerkniecie, zdjęcia, na których pokazuję jakby na jednym zdjęciu nie widać w ogóle brzucha, a na tym samym, w tym samej stylizacji, tylko pod innym kątem już ten brzuch widać. Także wiecie, nie trzeba tu używać Photoshopa ani nie wiadomo jakich myków, żeby trochę zakrzywić rzeczywistość, ale domyślałyście się, pisałyście do mnie naprawdę dużo wiadomości. Byłam ciekawa, po czym tak naprawdę widzicie to, że jestem w ciąży. Pisałyście mi w wiadomościach prywatnych i wybrałam te, które pojawiają się najczęściej. No i właśnie na pierwszym miejscu było to, że są te kadry, że mniej mnie w social mediach, że po prostu gdzieś tam tych stylizacji całych sylwetkowych jest mniej. Drugi najczęściej pojawiający się to to, że nie jeździłam na nartach w tym roku. Łapię zadyszkę, jak wchodzę na górę, no to fakt, łapię, łapię. Że widać to po moich oczach, że widać dodatkowe kilogramy, chociaż powiem Wam, że tych dodatkowych kilogramów jest na razie plus 4, jak na połowę ciąży to myślę, że jest całkiem okej. Co tam jeszcze pisałyście? Że po prostu promienieje mi się cera, oczy i że to po prostu widać. Także no nie wiem, dziewczyny, co wy macie, <laughs> jakie z was wiedźmy, ale miałyście, kochane, rację. Ta ciąża jest całkowicie inna, natomiast o tym, jak jest różna od pierwszej, co się zmieniło na plus, co na minus, to opowiem Wam w osobnym filmie, bo strasznie tego dużo, więc dzisiaj bym musiała gadać, gadać i gadać. A dzisiaj chciałam się po prostu pochwalić moją słodziutką tajemnicą. Także mam nadzieję, że teraz na moim kanale pojawi się też więcej odcinków takich właśnie parentingowych, mamowych, bo uwielbiam ten temat i cieszę się, że będę mogła przechodzić przez to jeszcze raz. Wy, mam nadzieję, razem ze mną. Ja Wam życzę jeszcze raz wspaniałego dnia. Walentynki czy nie walentynki, ale żeby było cudownie i dużo miłości. No i co? Ja rosnę, a Wy, mam nadzieję, będziecie ze mną w kolejnych filmach. Pa, pa!